Które koło będziemy wymieniali?
Może tamto?
To?
Tak.
To tu dwa zdania powiedzieć, co będzie robione.
Tak, czasami zdarza się, że jeżdżąc po mieście złapiemy tak zwanego kapcia, popularnie mówiąc. No i wtedy należy wymienić koło. Zaprezentuję teraz Państwu, w jaki sposób to robimy. Musimy ustawić samochód na twardym podłożu, najlepiej gdzieś na płaskiej powierzchni, jeżeli jest to możliwe, no bo na jakimś krzywym to trudno jest, no ale różnie to bywa. Ale na twardym. Po czym włączamy sobie jedynkę, zaciągamy hamulec i przystępujemy do wymiany koła. Przed przystąpieniem do wymiany musimy poluzować sobie trochę śruby od koła i następnie dopiero podnosimy samochód do góry.
Wymieniamy koło, lekko dociągamy śruby, po czym opuszczamy pojazd. Następnie opuszczamy samochód i staramy się równomiernie, z podobną siłą dokręcić wszystkie, w tym przypadku 4 szpilki. No i to jest wszystko.